Siemanko, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak przeobrazić zwykłego Windowsa 10 tak właśnie wyglądającego. Zmieniliśmy pulpit, pasek zadań i ustawiliśmy jeszcze kilka rzeczy, także jeśli ktoś jest zainteresowany, jak to zrobić, wszystko oczywiście za darmo, to zapraszam do oglądania. Ok, a więc pierwszą rzeczą, którą zrobimy, aby ulepszyć naszego Windowsa, to tutaj wyłączymy sobie niepotrzebne rzeczy, czyli wchodzimy prawym na pasek zadań, wiadomości i zainteresowania i wyłącz. Dzięki temu zniknie nam to. Następnie przycisk Cortana również wyłączamy, przycisk widoku zadań też. Następnie wyszukaj, pokaż ikonę wyszukiwania. Tutaj to możemy w sumie jeszcze spróbować wyłączyć. Dałoby się to jakoś wyłączyć. Ukryj. OK. Teraz możemy dać zablokuj pasek zadań i to już będzie gotowe, jeśli chodzi o pasek zadań. Teraz klikamy tu, wchodzimy w ustawienia, personalizacja i wybieramy sobie kolory i wybieramy tutaj oczywiście ciemny. Możemy sobie też wybrać inną kolorystykę, na przykład fioletową. Klikamy sobie to. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o to. Teraz będziemy instalować aplikację. Zaczniemy sobie od takiej aplikacji, która się nazywa Lively Wallpaper. Jest to aplikacja, która pozwala na zrobienie darmowych, ruchomych tapet, więc klikamy download. Oczywiście link do tego będziecie mieć w opisie, ale tak wygląda. Klikamy installer i to się nam zacznie instalować. Kolejną rzeczą, którą musimy zainstalować, jest TaskbarX i to pozwoli nam na skonfigurowanie bardzo fajnie naszego paska zadań. Więc klikamy, wchodzimy na tą stronę, to jest strona autora, tak mi się wydaje w ogóle. I klikamy sobie ten oto link. I też zacznie nam się to pobierać. Dodatkowo możemy sobie zainstalować jeszcze lepszą przeglądarkę, czyli wchodzimy sobie na Opera, zwykłą Operę. Ja osobiście preferuję bardziej zwykłą Operę niż tą GX. Ja sam nie jestem jakimś niesamowitym gamerem, dlatego ta bardziej neutralna bardziej mi się podoba. Ok, więc to już nam się instaluje. Pokażę od razu, jak TaskbarX skonfigurować. Nie będziemy w sumie czekać. Więc tak, to usuniemy. To też odepniemy z paska zadań. Musimy teraz wejść sobie tutaj w pobrane. Tu mamy Opera Setup. No to instalujemy sobie najpierw przeglądarkę.
Ok. Jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba, to ten kolor. Jest za bardzo taki, no taki jasny. Zmieniłbym go sobie na taki właśnie jakiś ciemniejszy. Dobra, myślę, że coś tego typu byłoby spoko. Klikamy gotowe. I zamykamy. I teraz tak. Kiedy nam się pobierze Opera, to tutaj już nie będę pokazywać, jak jej skonfigurować te tutaj paski i takie tam. To już będziecie musieli sobie sami ogarnąć i poustawiać. Tak to wygląda. Dodatkowo ja bardzo lubię Operę, ponieważ ustawienia mamy darmowego VPN-a i to jest właśnie olbrzymi plus tej przeglądarki, że zapewnia nam faktycznie bezpieczeństwo w internecie. Także to by było z Opery na tyle. Teraz jeszcze musimy sobie wejść w domyślne aplikacje i zmienić Operę na domyślną. A, już jest, ok, więc się nie musimy przejmować. Więc teraz instalujemy TaskbarX, a dokładniej przenosimy sobie to wszystko do folderu. Tworzę tutaj nowy folder i wklejam te wszystkie pliki. Ok, to tutaj mi się pojawiło. Zamykam wszystko, to sobie ustawię i ok. Teraz otwieramy ten plik. Uruchom mimo to, jeśli Wam się coś takiego pojawi. Jak widzicie, aplikacja wszystko zadziałała i mamy ikonki na środku. Teraz możemy wejść sobie w TaskbarX Configuration. I to już jak uruchomicie raz, to już zostanie uruchomione cały czas. Tu możemy sobie, nie wiem, wybrać blur. O, no dobra, jest git. Teraz damy nieprzeźroczystość niżej. Albo damy na 0 nawet. 0 będzie wyglądać, myślę, że kozacko. No, przeźroczysty pasek zadań. Dobra, to możemy zamknąć, to też. No i teraz już akurat musimy zaczekać na Lively, także widzimy się za 9 minut. Ok, także mi się już zainstalowało Lively, zainstalowało. Tak więc tutaj to jest. Odpalamy sobie ten jakże niesamowity program. Klikamy install, no jest angielski, no to wybieramy angielski. No i przechodzimy instalację, tak jak w każdym innym programie. Ok, już jest końcówka. Pyk, praktycznie gotowe. Jeszcze się coś ładuje.
Właściwie coś się zlagowało. Klikamy tak, musimy zezwolić. Teraz nam się powinno odpalić. Ok, jak zauważyliście, TaskbarX powoduje, że te ikonki zawsze są na środku. Jak zamykam program, pyk. Dobra, to najpierw skonfigurujemy. Motyw paska zadań to wyłączony. I mamy Lively. Teraz zamkniemy i jak widzicie, ikonki nam się wyrównują. Więc klikałem prawym, otwórz Lively. I teraz tak. Wybieramy sobie jedną z tapet i ona nam się automatycznie ustawi w ten oto sposób. Teraz tak, pasek zadań jest rozmyty, więc sobie wejdziemy w naszego TaskbarX Configurator i ustawimy na Clear Transparent Apply. Dobra. I jak widzicie, w ten oto sposób uzyskaliśmy. A, jeszcze najważniejsze to ustawić sobie ikonki na takie małe. Więc wchodzimy w widok, małe ikony, pyk. I pasek zadań jeszcze. Wchodzimy w ustawienia paska zadań i włączamy na użyj małych przycisków. Teraz możemy jeszcze wziąć te ikonki, przybliżyć tu, przybliżyć do paska zadań. No nie w ten sposób chciałem, ale ok. Teraz mniej więcej spróbować dopasować to, żeby ładnie wyglądało. Ok, więc w ten sposób to sobie robimy. To sobie ustawię tu. Jeszcze pokaż ikony pulpitu wyłączamy. I to jeszcze odepnij. I w ten sposób uzyskaliśmy właśnie bardzo fajny efekt. Dodatkowo to można by w sumie przypiąć do paska zadań i TaskbarX też można przypiąć do paska zadań. I oto właśnie był sposób, jak skonfigurować swój komputer, żeby był ładny, czysty i taki profesjonalny, że tak to ujmę. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć i pa!